Witam Państwa w kolejnej wskazówce tygodnia Impact. Dzisiaj pokażę, jak możemy zaimportować elementy z pliku Excel. Czyli nie musimy korzystać bezpośrednio z narzędzi do projektowania takich jak AutoCAD czy Tekla, by zaimportować elementy do Impacta i móc wykonywać na nich prace związane z planowaniem produkcji. Może to być plik Excel. I teraz może właśnie pokażę, jak taki plik Excelowy wygląda. Więc taki plik zawiera w sobie nazwy elementów, sztuki poszczególnych elementów, wymiary oczywiście takich elementów, przypisanie może do pięter, czy do konkretnych budynków w projekcie, czy faz projektowych, masę elementu. Jeśli są jakieś rysunki, to też mogą one być przypisane, jak się taki rysunek nazywa, jakie są rzuty na tym rysunku, jaka rewizja, oczywiście daty i tym podobne sprawy. W tym pliku oczywiście możemy też dodać do poszczególnych rodzajów elementów jakieś akcesoria wbudowane, na przykład tu są jakieś pętle, tu jest pewien element inny wbudowany. Możemy też dopisać do takich elementów zbrojenie, w prosty sposób opisać je, ale na potrzeby projektowe w zupełności wystarczający. No i oczywiście możemy sobie jeszcze dodać otworowania. Otworowania prostokątne i okrągłe, gdzie one się znajdują w poszczególnym elemencie zgodnie z współrzędnymi do lewej dolnej krawędzi takiego elementu. No i na końcu, jeśli są jakieś zestawienia, czy mieszanki, czy jakieś inne konkretne informacje, które warto zawrzeć w danym elemencie, to możemy to dodać tutaj w ostatniej zakładce. Ja teraz to zminimalizuję i przejdę sobie do samego Impacta i w Impaccie możemy takie elementy z Excela zaimportować dwojako. Albo z menu głównego w zakładce Import i Linked. Takie elementy importowane z Excela, one zawsze będą elementami u nas nazywanymi właśnie elementami linked, czyli takie niestandardowe, nieprzypisane na przykład do ściana warstwowa, czy płyta monolityczna, czy płyta kanałowa. Nie mają określonego swojego typu. Po prostu są to takie elementy niestandardowe. To jest jedna z rzeczy, na którą warto zwrócić uwagę przy importowaniu właśnie z Excela. A drugi sposób na import to właśnie kliknięcie tutaj prawym przyciskiem myszy na Element Marks i wybranie opcji Import Linked Elements. Teraz musimy tylko wybrać plik. Taki plik ja mam właśnie tutaj, to jest ten, który przed chwilą pokazywałem. Ja sobie go otworzę. I tak, gdybyśmy mieli rysunki, kliknąłbym tą drugą opcję, czyli zaimportuj albo zaktualizuj elementy, czy element marks, elementy po numerach oraz rysunki, ponieważ rysunków nie mam, nie będę też wskazywał folderu dla takich rysunków, bo jeśli bym tak zrobił, wyskoczy mi ostrzeżenie, że nie ma zdefiniowanego folderu dla rysunków. Więc ja zaimportuję tylko same elementy oraz ich numerację.
Aha, wyskoczył mi błąd, najpewniej plik jest otwarty. Tak, oczywiście, no nie możemy mieć otwartego tego pliku, który chcemy importować. Więc tak, teraz program sobie powoli przemieli wszystkie elementy z pliku, który obecnie zamknąłem. I dzięki temu elementy znajdą się zaraz w Impakcie, tutaj w naszym widoku. Potem jak oczywiście on się też za chwilkę odświeży. Oczywiście import trwa różną długość czasu, w zależności od tego, jak dużo elementów znajduje się w takim pliku. No i skończyło się. Teraz Impact nam się odświeży. Oczywiście w tle Impact sobie tworzy pozycję w bazie danych z tego Excela, więc to wszystko troszkę trwa. No i mamy odświeżony widok. I teraz widzimy właśnie te nasze elementy. Kolejno tyle sztuk danego rodzaju elementu, tutaj VS1, VS2 mamy 6 sztuk tych elementów, 4 sztuki elementów VS1, no, przepraszam, VS2 jest dużo więcej, ułożyły się w takiej kolejności. No i otworowania. Jak widzimy, otworowania mogą być różnorakie, nie muszą to być pełne wycięcia w elemencie, mogą to być też pewnego rodzaju wgłębienia, wcięcia, czy oczywiście otwory mogą być również okrągłe. Tutaj nie ma się co przejmować taką geometrią, to tylko na potrzeby wyświetlenia jest to otwór okrągły. No i jak wiadomo, jak już mamy te elementy w naszej bazie danych, no to wystarczy, że sobie przejdziemy na przykład do dnia dzisiejszego w Impakcie. No i takie elementy możemy już sobie rozplanować na stoły. Możemy wrzucić te, może wrzucę te troszkę mniejsze elementy, żeby ich troszkę więcej weszło. Mogę je tutaj przerzucić do planowania produkcji na dzisiejszy dzień. Ostrzeżenie o datach, ponieważ nie przygotowałem żadnych dat. No i te dwa elementy nie zostały wrzucone, bo po prostu się na ten stół nie zmieściły. Ale jak widzimy, takie elementy od razu możemy wrzucać do naszego planowania, czyli możemy wykorzystywać cały pakiet Impact Production dla tych poszczególnych elementów. Oczywiście wedle planowania też z tabeli po Element IDs takie elementy wszystkie, które były zaimportowane, również tu się znajdują, więc czy wolimy pracować z widoku 3D, czy z widoku tabeli, to jak najbardziej tak możemy rozplanowywać sobie te elementy w Impakcie zaimportowane z pliku Excel.
Z mojej strony to by było wszystko. Ja dziękuję za uwagę. Zapraszam na nasz profil na LinkedInie StruSoft, na nasz oficjalny kanał na YouTube StruSoft Polska oraz na naszą oczywiście oficjalną stronę www.strusoft.com oraz impaktowe wiki, gdzie dużo tych informacji, które ja pokazuję we wskazówkach, się znajduje. Można sobie powtórzyć informacje bądź znaleźć nowe. Także jeszcze raz dziękuję za uwagę i zapraszam w następnej wskazówce tygodnia.